Siema, to ja Maticu. Dzisiaj będziemy nagrywać odcineczek Brawl Stars. Powracamy do gry. Dawno nie grałem, przepraszam. Nie chciało mi się nagrywać, szczerze. Teraz powrócimy. Nowy update. Game Pass. Zaraz go zobaczycie. Nowa postać. Gale. Nowa postać. Gale. Brawl Pass. Już jesteśmy na ósmym. Gramy na drugim koncie. Wybierzemy se Colta. Mamy gadżeta. Wydrobiłem go wczoraj. Koronawirus, nie wychodźcie z domu. Głupi czas. My akurat nagrywamy. Znaczy teraz możecie wychodzić, ale wcześniej nie można było. Czemu zginąłeś? Jest akurat ze mną Dycha. Kurde, ciężko się gra. 3 miesiące się nie grałem 3 miesiące, czy tam 2, nie pamiętam. I teraz powróciłem, bo ta aktualizacja jest zarąbista. Ja już w to chyba grać nie umiem. O, sojusz chcę, sojusz. Nie. Aha, XD, dobra, dead. Czwarte miejsce. Widzimy się w następnej grze. Zaczynamy. Wypróbujemy se gadżet. O, fajne, fajne przyspieszenie. Strzelić, ale kamperzy, ale kamperzy. Dobra, łatwe, łatwo, łatwo. O kurde, o kurde. Dobrze, że nie dobrze, że nie ten, teraz nie zdechliśmy.
4 sekundy jeszcze.
Bo to by było 7 cubów na... Dobra, to może być winek. No. Tak. Piper tu ucieka. Wow. Co tu się dzieje? Łatwo, łatwo, łatwo.
Bardzo łatwo.
Będzie wygrana.
Przejść na 11 klubach to jest coś.
No. Jeszcze ulcik. Dobra, mam jeden gadżet.
Ja tutaj sobie dojeżdżam.
O kurde. Ta Rosa się w ogóle nie rusza. Ja bym poszedł nad nich dwójkę, wiesz?
No to możesz ich tutaj.
Ale nie, bo on mnie tam dobijają, więc tak średnio.
Nie wiem, czy ci podjeżdża. Ja ci zaraz pomogę. No, Primo chyba nie ogarnie.
Zapraszam na kanał Dychy 120 Dycha 120. Link w opisie.
No.
Nic nie nagrywa, ale będzie nagrywane.
Będą nagrywane jazdy z roweru.
No, dokładnie. Dobra, tu jest Shelly. Nie, Crow. Co? Jeśli... O kurde, ale ja to zepsułem. Zepsułem to.
Ale drugie miejsce.
Drugie miejsce może być plus 7. Pasi, pasi. Dzisiaj możliwe, że otworzymy skrzynkę na Brawl Passu. Sezon pierwszy Tara Bazar. Tutaj otworzymy Big Boxa, Brawl Boxa, Mega Boxa. A tu są skarpetki, jakby ktoś chciał wiedzieć, tylko se przypnę. No, skarpetki. Było widać, no. Tak, taka ciekawostka. A jak ktoś chce kupić, to za 169 lub 249, nie wiem, o co tam dokładnie chodzi. Ja dam teraz Brawl Ball czy z duo? Duo?
No dobra, wiem.
No to dobra, duo. No to ja biorę Shelly, bo dobrze nam szło.
Dobrze. Drugie miejsce, bardzo fajnie.
No. Niechcący se gadżet, ale jaja. Kurde, niechcący.
Tak jest właśnie. Te gadżety są takie kurde czasami, że ja nie wiem.
Mogliby dać gdzieś indziej.
No to możesz sobie przestawiać. Wiesz o tym, że już możesz sobie przestawiać te kontrolki?
A to no nie wiedziałem.
Ja ci zaraz pokażę.
A to chyba na tym tam, gdzie wypróbuję nową postać, tak?
Tak.
Ale fajnie. To ja się zmienię to, bo to ja sobie dam, nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy. Masz 72 HP. Tutaj El Primo na Star Powerze. O kurde.
No też zrobili.
Kurde.
Ale teraz możemy zrobić przerwę.
50 level na drugim koncie.
Mhm.
Więc widzimy się w gierce i na arenie. Tam wypróbujemy przyciski. Zmienimy ustawienia. Moim zdaniem będzie najlepiej. Więc widzimy się w grze i na arenie treningowej. Więc jesteśmy na arenie treningowej. Wypróbujemy sobie Gale'a, nową postać chromatyczna. Lepsza.
Lepsza niż legenda.
No, lepsza niż legenda. Tutaj
Znaczy, mają takie same staty jak legenda.
no, takie same staty, ale ta chyba bardziej rzadsza od legendy.
Tak, to jest bardziej rzadsze.
No, ta rzadsza, no, od legendy. To sobie bijemy i sprawdźmy ulta. O, wielki, taki duży. I zaraz sprawdzimy na wielkim bossie. No, fajny, fajny. Podoba mi się ten ult. Tak oddala i was też oddala. Czyli jak macie mało HP, to... Lub bossa tak odciągniesz, to fajne. Teraz zmienimy kontrolę. Nie, reset. I to damy se... Gdzie możemy dać? Może tutaj, tak? No dobra. Dobra. Damy zapisz. No i może być. I widzimy się w grze. Więc wracamy do gry. A ja chciałam wypróbować ten nowy miejsce na gadżet. Tylko że ja do El Primo nie mam gadżetu. Więc weźmiemy w następnej rundzie inną postać, a później znów damy na El Primo.
Tak HP mam.
Chcę wbić 20 rangę. Tutaj El Primo zabija. Wow, dawaj tu, dawaj tu, dawaj tu na nich. Ale pięknie, pięknie. Uciekaj, uciekaj. Ja też uciekam. Dobra, ja tu się chyba wbiję na środek.
Dobra.
Kampimy, kampimy, ale tam Spike wie, że jesteśmy. Czekaj i rzuć na niego tam, no. O kurde, o kurde, nie, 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 nie.
Leon mnie dobił.
Ja tutaj będę. A, nie, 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 nie.
Jeszcze jedna sekunda.
Dobra.
Leon mamy jeszcze.
Ja wiem, tu dawaj go tu. Dobra, łatwo, łatwo. Dawaj, dawaj to. Musisz, musisz. Dobra, biorę wszystko, biorę wszystko.
Zrobiłem to. Zrobiłem to jeszcze.
Ale pięknie, Jezu, ile HP. 13 tysięcy i pół. Tutaj jest Dynamike. Dobra, ja se na niego... O kurde, ty, bo... Ja raz tak miałem 27 Power Cubesów. Byłem sam i przegrałem. A inni mieli chyba po jednym? Przecież ja to na strzała ich mam praktycznie.
Ja tutaj wbiję się z Dynamite'em.
Dobra, easy win, easy win, co nie? A tutaj tam mam iść? Łatwo, łatwo. 15 tysięcy HP. Plus 9.
Ja sobie odbiorę teraz gemy.
Mi jeszcze brakuje do Brawl Bossa do 9. Brawl Boss jest na 10, tak? Więc teraz będziemy mieć Big Boxa.
Ja sobie teraz może zagram Frankiem.
I sprawdzę, jakie mam questy. Zmienię tylko na polski i widzimy się w grze. Jesteśmy już zmienione na polski. Gdzie to się... Dobra. Misje. Zadaj 9000 punktów obrażeń na zadymie. Pokonaj 24 przeciwników, spoko. Czemu Franka?
500 żetonów dostaniesz.
Albo 500 czy to. Czemu ty mówisz cicho?
No bo nie wiem, bo tak.
Bo lubisz.
No.
500 żetonów za pokonaj 40 przeciwników z Frankiem, tak?
Tak.
To ty musisz kogoś innego. To może dawaj duo znów?
No tak, ale ja bym wziął, wiesz kogo? Mi się wydaje, że ja sobie tutaj wezmę Mortisa.
Kogo? No okej.
Bo Mortis ostatnio też dostał upgrade'a, że jest teraz bardzo lepszy, jest lepszy teraz.
Jesteśmy w grze. Później gramy w zadymę. Gramy w zadymę później?
No mogę zagrać.
Ja będę Frankiem. O kurde.
Ja już mam się nie wbijać.
Nie, ja się tam wbiję, bo to jest grubo.
Tylko tego zabity.
O nie, dobra, dead.
Nie.
Uciekam, uciekam.
Pięknie.
No ale to dobrze, że te parki wzięte. 10 tysięcy HP, więc spokojnie. Równe 10 i...
Właśnie Frank to jest jedna z tych postaci, która ma dużo HP.
No. El Primo też. O, dostaję.
Też.
Więc ja tu zostanę. Ja bym weszł na środek, ale muszę mieć...
Wiem, no ale ja zginąłem.
Ja tutaj muszę mieć ulcika. Ulta i będę koksił. Dobra, łatwo, łatwo. Spokojnie.
A tak ty?
Dokładnie. Hashtag skillsy 2020, czas korona. O kurde. Nie, dead. Przepraszam.
Nie będzie tego.
Będzie. Nie miałem szans.
Mogę już w sumie atakować ją, bo to by też ci wyszło.
Ale nie wiem. Nie wiem. 6 na 40, więc zagrajmy sobie może jeszcze raz duo?
Tylko ja teraz na przykład wezmę sobie piperkę.
Może...
Zobaczymy, czy jeszcze jest snajperę.
Będzie tego filmik, część druga.
Może bym to podzielimy na dwie części.
Na dwie części, bo to będzie długie filmiki. Teraz tak będę nagrywał po 20 minut. I subskrybujcie, bo więcej nie subskrybuje, a ogląda. Więc zachęcam do subskrybowania do końca maja tego roku. 30 subskrypcji, brakuje 9, jak się nie mylę.
Ja bym może do tego końca roku, a jakby było pod tym filmem, to...
A do końca roku to cel 500 subskrypcji.
No tutaj pobiję z nimi.
Aj, deady.
O, ja też deda chyba mam.
Kurde, nie, nie.
No, też mam deda. A zabiłeś kogoś tam Frankiem?
A ja tam ich prawie zabiłem. No, chyba. Nie wiem.
Zobaczmy.
Tak, jedną osobę.
Dobra, ja wezmę
Dawać Brawbola może, co teraz, a później, no.
Brawbola i wezmę sobie Tarę.
Zadymkę.
Albo wezmę sobie Kruczka. Bo kruczek fajny na zadymę.
No, Frank też. Dobra, gramy.
Mamy Star Power w przeciwnej drużynie jest Power.
Ośmiobit się nie rusza, więc łatwo ich... O, ale lagi, ale lagi! Gdyby nie lagi, to bym zabił...
Ten Mortis chyba strzeli. Tak.
Nie, tak.
Strzelił.
Gdyby nie lagi, to by było wyśmienicie.
Ja muszę tutaj...
Dobra. Zostawcie mi go, nie zabijajcie go.
Ja ci go tylko obiłem.
Dziękuję.
Dynamike'a masz. Ja ci go tylko obiłem.
Dzięki. Nie, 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 nie.
Dobra, wykorzystałem Dynamike'a.
A ja tutaj tak zrobię, wiecie? Żeby mieć ten. Zabili mnie, ja wiedziałem o tym dobrze. Ale se rozbiliśmy, więc będziemy mieć szybciej lagi, lagi neta. Lagi, lagi.
Dobra, ale ona powinna że
Nie! Dobra, deda. Nie, on mi szczeli. Wow.
Co za gościu. Kamperka, kamperka. Oczywiście ludzie po prostu nie umieją normalnie, tylko muszą kampić.
Zostawcie mi! A, już miałam tego killa.
5 HP.
Tylko Mortis mi zabrał, tylko jeszcze też mnie zabili. Kurde. Trzeba, ja muszę tu najwięcej zabijać. Zostaw? Łatwo.
Ja robię teraz trik. Hashtag skillsy. Nie wyszło. Mam za małego ulta, muszę sobie to powiększyć.
Kurde.
Ale wygrywamy 1 punktem, więc to jest plus.
Jest! O, ale pięknie, pięknie, z dystansu.
Pięknie.
Gwiazda gry, no tak. I 3. O, plus 3, dobra. I jeszcze mam tutaj dwa wyzwania, więc spoko. Więc to będzie na dzisiaj tyle. Kończymy z tym odcinkiem. Zapraszamy na drugą część.
Dokładnie.
Wyjdzie dziś w piątek, dzisiaj 22, więc zapraszam do oglądania
Jakieś miłego.
kolejnej części tego materiału i tego. Zostawcie lajka, subskrypcję, będę wdzięczny.
Subika z dzwoneczkiem.
Nasz cel 30 do końca maja, a do końca roku 500. Jeśli to się uda, pokazuję twarz. To by było na tyle.